W kronice policyjnej kolejne informacje z regionu. Tym razem doszło do zastanawiającego wydarzenia w Tuchowie, gdzie strażacy interweniowali przy pożarze. Kierowcy nie ustrzegli się też wypadków i kolizji w trudnych warunkach pogodowych.
Wczoraj mieliśmy bardzo poważny wypadek. W Tuchowie doszło do pożaru. Na miejsce zostały skierowane jednostki Straży Pożarnej, Policji oraz karetki pogotowia, ponieważ okazało się, że strażacy przybyli na miejsce, dostali informację, że w budynku, który płonie, w środku znajduje się, znajduje się jakaś osoba. Podjęli akcję ratunkową, stwierdzili, że w jednym z pokoi faktycznie na łóżku pal, pali się ciało człowieka. Wyciągnęli na zewnątrz to ciało. Niestety lekarze przybyli, którzy byli na miejscu, stwierdzili zgon tego człowieka. Nie wiemy, jaka jest przyczyna w tym momencie śmierci. Wyjaśniają to nasi specjaliści z wydziałów kryminalnych. Na odpowiedź na pytanie, co było przyczyną, musimy jednak poczekać chwileczkę, uzbroić się w cierpliwość. Tutaj muszą się wypowiedzieć najpierw biegli lekarze z zakresu patomorfologii, co było przyczyną zgonu, oraz biegli z zakresu pożarnictwa, którzy będą w stanie stwierdzić, co było przyczyną pożaru. Tutaj musimy poczekać i prokuratura, i policja robią w tej chwili, wykonują w tej chwili czynności na miejscu zdarzenia i miejmy nadzieję, że się wszystko wyjaśni i będziemy wiedzieć, co tak faktycznie stało się tam w Tuchowie na ulicy Daszyńskiego. Ten tydzień mieliśmy również, jak zwykle, obfitował w pijanych kierujących. Mieliśmy ich w sumie siedmiu. Sześcioro z nich to pod wpływem alkoholu, czterech z nich rowerem, dwóch samochodem. Do zdarzenia z udziałem kierującego samochodem na ulicy Zgody doszło do jakiejś tam kolizji i okazało się, że kierujący nie był pod wpływem alkoholu, natomiast pod wpływem środków odurzających. Przypominam tutaj, że zarówno alkohol, jak środki odurzające, narkotyki lub inne środki psychotropowe są tak samo traktowane jak alkohol, jest zabierane prawo jazdy i jest prowadzone normalnie postępowanie. Także wystrzegam zasiadania za kółko pod wpływem alkoholu, jak również pod wpływem narkotyków lub innie podobnie działających środków. Mieliśmy kilka wypadków. Jeden z nich, drogowy wypadek ze skutkiem no, poważnych obrażeń ciała. Doszło do niego w tym tygodniu w środę. Warunki były bardzo niesprzyjające, padająca mrzawka, deszcz, ślisko na drodze i niestety kierująca pojazdem nie zachowała szczególnej ostrożności, dojeżdżając do przejścia dla pieszych, do światła czerwonego, które nakazywało zatrzymanie pojazd. Nie zatrzymała się i, i akurat w tym momencie przechodziła kobieta, dwudziestojednoletnia tarnowianka, została potrącona i z ciężkimi obrażeniami głowy została przewieziona, przetransportowana do szpitala. W Tarnowie w tym momencie lekarze walczą o jej zdrowie i życie, przede wszystkim o życie, bo uszkodzenia głowy są stosunkowo duże. Ponadto w powiecie tarnowskim mieliśmy wypadek w Olszynach. Tam Jak to bywa w, w godzinach popołudniowych ludzie wychodzący z kościoła przechodzili przez jezdnię na ciemno poubierani. Kierowca nie zauważył jednej z kobiet, która w tym momencie przechodziła, została potrącona. Na szczęście tutaj w tym wypadku y, okazało się, że obrażenia są tylko y, złamania y, dolny, y, dolnych kończyn. Kierujący nie widzą pieszych, którzy ubierają się na ciemno. Proponuję zakładać odblaski. Te odblaski naprawdę będą dużą robotę odrabiały nam, żeby jednak nie dać się potrącić, żeby być widocznym na tej drodze. Nie bójmy się, jednak odblaski dają przede wszystkim poczucie naszego bezpieczeństwa, a z drugiej strony kierujący nas z daleka jest w stanie zobaczyć. W Mościcach w parku jest układany chodnik betonowy i ktoś przez, nie wiem, przez roztargnienie, nieuwagę uszkodził ten chodnik, przechodząc przez niego i zostawiając swoje odciski. No niestety wykonawca będzie musiał od nowa poprawiać to, ponieważ chodnik został zniszczony na paręset złotych.
Na kolejną kronikę policyjną zapraszamy w poniedziałek.
Nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo Twoje i Twoich bliskich. Zaufaj nam i sprawdź swój samochód na jednej z najnowocześniejszych stacji diagnostycznych w mieście. M P K. Ponad sto lat w biznesie motoryzacyjnym. Doświadczenie, które procentuje.